Dzisiaj, w 40. rocznicę moich święceń biskupich, ośmielam się te słowa uczynić moimi, bo nie znajduję lepszych, aby wyrazić to, co czuje moje serce. Stają się te słowa moim wyznaniem wiary i moją modlitwą. W tym jubileuszowym czasie próbuję przebiec myślami przez minione lata, przede wszystkim po to, aby nie zapomnieć o wszystkich dobrodziejstwach, które otrzymałem z wielkiej łaskawości dobrego Boga. To pozwala mi jeszcze wyraźniej uświadomić sobie, jak prowadziła mnie ręka Bożej Opatrzności, jak zawsze przy mnie była, jak mnie umacniała. Żyję świadomością wielkiego obdarowania. Często to powtarzam, bo tak to czuję. Obdarowania, które rodzi we mnie nie dającą się wypowiedzieć w słowach wdzięczność. Dlatego mówię za psalmistą: błogosław duszo moja Pana i nie zapominaj o wszystkich Jego dobrodziejstwach. Jest ich wiele. Można byłoby je tu przywoływać, ale chciałbym spośród tych wszystkich, prawdziwie wielu, przywołać dzisiaj tę wielką łaskę, jaką mnie obdarzył Bóg, stawiając u początków mojej biskupiej posługi w Kościele dwóch wielkich i świętych pasterzy Kościoła, kardynała Stefana Wyszyńskiego i Jana Pawła II. Prymas Tysiąclecia urzekał mnie od lat seminaryjnych swoją niezłomną postawą wobec trudnych doświadczeń Kościoła w powojennej polskiej rzeczywistości. Zawsze wierny swemu biskupiemu zawołaniu Soli Deo. To on, dziś sługa Boży i w najbliższym czasie wyniesiony do chwały ołtarzy. Z upoważnienia Stolicy Apostolskiej podjął kanoniczne czynności związane z moją nominacją biskupią.
Mam żywo w pamięci spotkanie z nim owego 10 marca 1980 roku w jego rezydencji w Warszawie, kiedy oznajmił mi, że Ojciec Święty Jan Paweł II zamierza mianować mnie biskupem pomocniczym w Łodzi. I kiedy czekał na wyrażenie mojej zgody. Okazał mi wówczas wiele ojcowskiego serca. Pobłogosławił na drogę biskupiej posługi i polecił opiece Najświętszej Maryi Panny. Wobec zaś świętego Jana Pawła II czuję się po dzień dzisiejszy wielkim dłużnikiem. W 1980 roku, jak to już tu powtarzamy dzisiaj po wiele razy, mianował mnie biskupem pomocniczym. 6 lat później biskupem diecezjalnym, a potem wyznaczał mi kolejno etapy mojego powołania i mojej misji w Kościele. Znacząco wpłynął na moje życie, na rozumienie i przeżywanie kapłańskiej i biskupiej służby. W 1987 roku nawiedził naszą diecezję, a następnie podniósł ją do rangi archidiecezji i ustanowił metropolią. Ze wzruszeniem myślę też o tym, czego dotąd nie ujawniałem publicznie, a mianowicie, że moja posługa biskupa diecezjalnego w Łodzi trwała dokładnie tyle samo lat, miesięcy i dokładnie tyle samo dni, co pontyfikat świętego Jana Pawła II. Ta czasowa zbieżność jego i mojej misji w Kościele mocno mnie zastanawia, budzi we mnie głęboką refleksję i sprawia, że święty Jan Paweł II jest mi szczególnie bliskim patronem w realizowaniu mojego powołania. Z uczuciem synowskiej wdzięczności wspominam dzisiaj księdza biskupa Józefa Rozwadowskiego, który w swoim czasie poczynił stosowne działania, aby w mojej skromnej osobie mieć trzeciego biskupa pomocniczego, a następnie 4 maja 1980 roku udzielił mi w naszej katedrze święceń biskupich przy współudziale biskupa Jana Kulika i biskupa Bogdana Bejzę.
Serdecznie dziękuję naszemu księdzu arcybiskupowi metropolicie za zorganizowanie dzisiejszej uroczystości, za wygłoszoną homilię bogatą w treści i głęboko poruszającej serce, bo tak odczuwamy to wszyscy. Płynie to słowo zawsze z namaszczonego serca pasterza, namaszczonego wiarą i miłością. Dziękuję za te słowa życzeń przed chwilą wypowiedziane. Zawsze w taki sposób ujmujące sytuacje i okoliczności, które tylko potrafi wyrazić nasz pasterz. Dziękuję za to łaskawe spojrzenie na moje wczoraj i moje dziś i za okazywaną mi bratnią życzliwość, która przejawia się na wiele sposobów. Kiedy ma się świadomość, że słońce pochyliło się mocno ku zachodowi życia, takie wyrazy życzliwej pamięci są bezcennym darem. Jak więc nie odnosić się do tych słów, że Bóg jest dobry, skoro na moje stare lata dał mi takiego pasterza, pod okiem którego mogę te lata spokojnie przeżywać. Niech Bóg będzie za to uwielbiony. Byłaby długa lista osób, instytucji, różnych stowarzyszeń, wspólnot i duszpasterstw środowiskowych, z którymi dane mi było w przeszłości współpracować, którymi dotąd w większym lub mniejszym stopniu dzielę odpowiedzialność za Kościół Łódzki, a które należałoby chyba w takim jubileuszowym czasie szczegółowo wymienić, ale oszczędźmy już słów. Wszystkich zapewniam o mojej pamięci i głębokiej wdzięczności. Natomiast z serdecznym podziękowaniem zwracam się do uczestników obecnej liturgii, którzy mimo zagrożeń ze strony epidemii koronawirusa zechcieli ofiarować swój czas i wziąć bezpośrednio udział we wspólnej modlitwie Kościoła Łódzkiego. Niech więc te słowa przyjmą najpierw księża biskupi, biskup Ireneusz i biskup Marek. Myślę też w tej chwili o biskupie Adamie. Niech te słowa przyjmą wszyscy tu obecni kapłani diecezjalni i zakonni, klerycy, osoby życia konsekrowanego i wierni świeccy. To nasze wspólne zjednoczenie się z motywów religijnych i głęboko ludzkich odczytuję jako niezwykle dobroczynne.
Pan Bóg jest dobry. Jak refren psalmu wracają do mnie dzisiaj słowa księdza arcybiskupa metropolity. Teraz, kiedy z upływem czasu coraz więcej w moim życiu jest okolicznościowych rocznic, mogę wyraźniej dostrzec zarówno obfitość Bożej łaski, jak też w obliczu moich słabości wielkość Bożego miłosierdzia. Ciągle odkrywam dobrodziejstwo i błogosławieństwo danego mi czasu. Nie oznacza to jedynie stanu spoczynku. Kościołowi łódzkiemu, który jest moim domem, moją szkołą i moją oblubienicą, chcę dalej służyć, na ile pozwolą mi siły, według moich możliwości i według ewentualnych oczekiwań księdza arcybiskupa metropolity. Dlatego pokornie proszę wszystkich o modlitwę, abym w mocy ducha do końca moich dni pozostał sługą Pańskim w Jego Kościele.